W życiu każdego rodzica bywa taki moment, że jego pociecha przeraża go nie na żarty. Dzisiaj kolejny odcinek vloga, zanim usłyszysz sygnały, a w nim niedrożność dróg oddechowych spowodowana ciałem obcym. Ze mną w studiu niezawodna mama Paulina Kawa-Zięba i Beniamin, których mieliście okazję już poznać. Rozpoczynamy kolejny odcinek. Paulino, miło Ci widzieć kolejny raz. Dajecie radę, wytrzymujecie ze mną?
Tak, oczywiście.
Możemy się szkolić dalej?
<laughs> Tak, tak.
Możemy się szkolić dalej, bardzo fajnie. W takim razie przechodzimy do tematu niedrożności dróg oddechowych. Czy może masz jakieś doświadczenie, słyszałaś, czego się bać, przed czym się strzec, jeżeli chodzi o pokarm?
Mhm. Bardziej słyszałam, tak, o winogronie albo pomidorkach małych, które właśnie, jeśli maluszek nie potrafi sobie pewnie przegryźć tych rzeczy jeszcze, to może w całości połknąć.
Dokładnie tak. Właśnie, tutaj weźmy pod uwagę winogrono, weźmy pod uwagę pomidorki. Są to bardzo małe owoce, tak, które w bardzo prosty sposób mogą utknąć w drogach oddechowych i prowadzić do bezpośredniego zagrożenia życia.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj z Pauliną pokażemy, jak w takiej sytuacji nie panikować, a wręcz spokojnie, przemyślanie poprowadzić scenariusz tak, żeby ocalić życie naszego dziecka.
Na razie na ten moment, jak karmię go piersią, i jeśli mu się nie uleje od razu, to czasami, gdy leży na pleckach, to wtedy mu się ulewa. I jakby jest takie ryzyko, że mógłby się tym zakrztusić. On póki co jakby radzi sobie sam z tym, ale co by było, gdyby jednak właśnie ten pokarm mu jakoś przeszkodził? Co zrobić?
Jasne. I właśnie ten scenariusz przerobimy w dniu dzisiejszym, tak żeby każdy z Was, kto ogląda, w razie potrzeby był w stanie zastosować właściwe metody. Więc wyobraźmy sobie, że po tym jak odłożyłaś, nagle to niemowlę robi się sine.
Mhm.
W nosie, w ustach pojawiają się bąbelki, tak?
Mhm. Mhm.
I widać, że ono nie radzi sobie z odkrztuszeniem.
Mhm.
Przede wszystkim nie podrywamy dziecka do góry, tylko szybka rotacja na bok.
Mhm.
Szybka rotacja na bok, ta czynność, ona może w tym momencie już uratować życie, tak?
Mhm, tak.
Zrotujemy, ono
Pokarm się wylewa po prostu wtedy bokiem. Mhm. Tak do tej pory reaguje, jak coś takiego się dzieje.
dokładnie tak, jak Paulina mówisz. I to pomaga.
Tak.
Jest to bardzo okej, tak jak słyszycie, Paulina jest żywym przykładem, tak też podają publikacje naukowe, żeby przekręcić na bok i to bardzo często jest skuteczne.
Ale co w sytuacji, jak będę rozszerzała dietę mu i wtedy na przykład będzie to jakieś pożywienie i wtedy nie wystarczy pewnie tylko na bok go przekręcić.
Dokładnie, ponieważ przekręcenie na bok bardzo często jest skuteczne w momencie, kiedy to jest płyn, tak?
Mhm.
Czyli tak jak tutaj mamy mleko, ale jeżeli pojawi nam się to winogrono, o którym wspominaliśmy, no to może już nie być tak kolorowo.
A, okej, tak. Mhm. Mhm.
I właśnie, w takich okolicznościach, gdy dziecko nadal sobie nie radzi, nie odkrztusza, robi nam się sine, najlepiej zejść na kolana, to co teraz uczynimy, czyli przechodzimy na kolana Uklękniemy sobie, robimy literę C na żuchwie w ten sposób, tak?
Mhm.
I przekładamy niemowlaczka przez swoją rękę.
Na to, tak?
Dokładnie, dokładnie tak jak ty, Paulino.
Mhm.
Tak? Czyli mamy ułożonego w ten sposób. Ważne, żeby grawitacja nam pomagała, czyli tak jego główka zawsze jest niżej niż pupa i wykonujemy do 5 uderzeń w okolicę międzyłopatkową.
Mhm. Mhm. Ja to zrobię teraz delikatnie.
Ty to zrób bardzo delikatnie, ja to zrobię prawidłowo, dobrze?
Mhm. Czyli tutaj wtedy tak. Okej.
3, 4, 5.
Mhm.
Jeżeli nie mamy poprawy sytuacji, czyli niemowlę nie odkrztusiło, przekładamy z powrotem na drugą stronę i wykonujemy do 5 uciśnięć klatki piersiowej.
Mhm.
One są dokładnie tak.
Aha, o w taki sposób, tak?
Są bardzo podobne jak w resuscytacji. Mają być wydłużone nieco w czasie, tak?
Mhm.
Czyli jedno na około 1,5 sekundy i gwałtownym ruchem.
Okej.
Zobaczmy. Raz, 2, 3, 4, 5.
O!
Jeżeli nadal nie ma poprawy, dziecko jest cały czas sine, ale się broni, czujemy napięcie mięśniowe, powtarzamy, czyli kolejne uderzenia międzyłopatkowe do 5 razy.
Okej.
I wykonujemy to zamiennie. Do jakiego stanu? Jak właśnie...
Wyskoczy coś z buzi mu, tak?
Tak.
A jeśli nie wyskakuje, to co robimy dalej?
I teraz weźmiemy pod uwagę dwa scenariusze, czyli dziecko zaczyna reagować, obserwujemy sobie, tak?
Mhm.
Natomiast jeżeli nie wyskoczyło, to będzie taki krytyczny moment, mówi się, przelało się przez dłonie rodzica, czyli nagle zwiotczało i mamy prawdopodobnie sytuację zatrzymania krążenia, czyli wykonujemy resuscytację krążeniowo-oddechową, co zobaczycie w innym odcinku.
Okej. Mhm.